Czy zdarzyło Ci się kiedyś mówić do kogoś i poczuć, że właśnie przemawiasz do inteligentnie wyglądającej makiety człowieka? Niby kiwa głową, niby patrzy, ale czujesz, że twoje słowa wpadają jednym uchem, a wylatują drugim. A myśli tej osoby są już dawno na wakacjach w Tajlandii. A teraz szczere pytanie. Ile razy zdarzyło się tobie być tą osobą? Nie ma co się oszukiwać. Każdy z nas czasem słyszy, ale nie słucha. A potem się dziwimy, że druga osoba mówi: ty mnie w ogóle nie rozumiesz. A my na to: jak to? Przecież słuchałem każdego twojego słowa. Witaj, nazywam się Wojciech Dziedzic. Z wykształcenia jestem geografem i nauczycielem, ale mam wiele pasji, a najważniejsze z nich to podróże. Po pierwsze te fizyczne, związane z poznawaniem i doznawaniem otaczającego nas świata, a po drugie te skierowane do środka, związane z wędrówką do własnego wnętrza i zgłębiania tajników ludzkiej natury. Na jednej z moich życiowych podróży poznałem niesamowite narzędzie. Jest nim Compass KI. Dziś opowiem Ci, w jaki sposób pomógł mi on rozwiązać coś, czego w relacjach brakuje najbardziej, czyli empatię i sztukę słuchania. Słuchanie to nie zawody w siedzeniu cicho i czekaniu, aż druga osoba skończy mówić. To sztuka, która zaczyna się nie od uszu, a od serca. Serio. Bo kiedy ktoś mówi, miałem dziś ciężki dzień, a ty odpowiadasz, a ja miałem jeszcze gorszy, to nie jest dialog. To jest bitwa na cierpienia. A tymczasem wystarczy powiedzieć, rozumiem, to musiało być trudne. I już jesteś w połowie drogi do bycia mistrzem empatii. Ale tu pojawia się haczyk. Nie każdy z nas wyraża się w ten sam sposób. I nie każdy potrzebuje dokładnie tego samego. Jedni oczekują konkretów, a drudzy chcą po prostu, żeby ktoś ich przytulił emocjonalnie i powiedział: jestem z tobą. Kiedy tak różnie podchodzący do życia ludzie próbują się dogadać, to mamy klasyczny przypadek nieporozumienia. Ich potrzeby i języki pochodzą jakby z dwóch różnych planet. I tu właśnie wkracza na scenę Compass KI. Niczym tłumacz między światem logiki a światem emocji. Dzięki niemu odkryłem bardzo ważne zależności. Na przykład takie, że jestem typem analitycznym i uwielbiam fakty, a moja partnerka potrzebuje, żebym czasem po prostu był. Albo moje dziecko nie potrzebuje wykładów, tylko przytulenia i ciepłego spojrzenia, które mówi: rozumiem cię, nawet jeżeli tego nie wypowiadasz. Compass KI to jak instrukcja obsługi mnie samego i do ludzi, których mam obok. To klucz do patrzenia na innych z empatią.
która nie oznacza tego, że mam się z wszystkimi zgadzać. To nie jest kapitulacja przed cudzym zdaniem. To zdolność do powiedzenia: nie czuję tego tak jak ty, ale rozumiem, że dla ciebie to jest ważne. Czasem największy dar, jaki możemy dać drugiej osobie, to cisza, ale taka, w której czuć uwagę. Nie milczenie z nudów, tylko świadome bycie. Dzięki Compass KI możesz na przykład odkryć, że masz naturalną zdolność do słuchania, ale brakuje ci cierpliwości. Lub odwrotnie. Masz cierpliwość jak buddyjski mnich, ale w rozmowie biegasz myślami bardzo daleko do przodu. I to jest okej, bo gdy znasz już swoje mocne i słabe strony, to możesz nad nimi popracować. Nie po to, żeby stać się ideałem, ale żeby być bardziej w obecności. Słuchanie to najlepszy sposób, żeby komuś pokazać, jesteś dla mnie ważny albo ważna. A kiedy ty zaczniesz słuchać, nie tylko uszami, ale też sercem i świadomością, świat wokół ciebie zacznie odpowiadać ci tym samym. Więc jeśli chcesz budować relacje, które są pełne zrozumienia, a nie domysłów, zacznij od siebie. Poznaj swój sposób słuchania i daj innym to, czego sami potrzebują. Compass KI to nie magiczna różdżka, ale może być twoim lustrem. Tym, które nie odbija twojego obrazu, ale mówi: hej, zobacz, kim jesteś w środku. Jeśli ten temat cię poruszył i był dla ciebie wartościowy, to zostaw suba, łapkę w górę i koniecznie daj mi znać w komentarzu, czy ty też czasem słyszysz, ale nie słuchasz. A teraz spróbuj dziś kogoś naprawdę posłuchać. Bez poprawiania, bez radzenia, po prostu bądź z nim.